Świętszą by ją przelano. Dobrze. I krew najświętszą by ją
Do chwały wiecznej.
Zbawiciela.
Chrystus jako arcykapłan dóbr przyszłych przez własną krew wszedł do miejsca świętego.
Kielich przymierza to krew Zbawiciela.
Jezus złożył Bogu samego siebie jako nieskalaną ofiarę. Przystąpili do Jezusa uczniowie i zapytali Go: gdzie chcesz, żebyśmy Ci przygotowali Paschę do spożycia? On odrzekł: idźcie do miasta, do znanego nam człowieka i powiedzcie mu: nauczyciel mówi, czas mój jest bliski, u ciebie chcę urządzić Paschę z moimi uczniami. Uczniowie uczynili tak, jak im polecił Jezus, i przygotowali Paschę. A gdy oni jedli, Jezus wziął chleb i odmówiwszy błogosławieństwo, połamał i dał uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie, to jest ciało moje. Następnie wziął kielich i odmówiwszy dziękczynienie, dał im, mówiąc: pijcie z niego wszyscy, bo to jest moja krew przymierza, która za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. Lecz powiadam wam, odtąd nie będę już pił z tego owocu winnego krzewu, aż do owego dnia, kiedy pić go będę nowy w królestwie Ojca mojego. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
I kiedy przeżywamy tę uroczystość Najświętszego Ciała i Krwi Chrystusa Pana, Boże Ciało, możemy się zastanowić i powinniśmy się zastanawiać nad tym, dlaczego w tym dniu idziemy właśnie w procesji ulicami naszych parafii. Po pierwsze, idziemy w procesji, aby uroczyście wyznać naszą wiarę w Jezusa Chrystusa obecnego w Najświętszym Sakramencie. Wyznać tę naszą wiarę, że w tym maleńkim kawałku chleba jest obecny prawdziwy, żywy, choć ukryty Bóg, Stwórca Wszechświata. I dlatego z tą wielką wiarę chcemy publicznie wyznawać, chcemy mówić do Jezusa: Panie, kocham Cię i wierzę, że to Ty jesteś pod postacią chleba. Ale idziemy także, drodzy bracia i siostry, aby dziękować Bogu za to, że idzie do nas, aby przyjrzeć się naszemu życiu rodzinnemu, społecznemu, aby przyjrzeć się, zajrzeć przez okna naszych domów, czy tam panuje miłość i zgoda, czy jesteśmy dla siebie jak pierwsi chrześcijanie, tymi, o których mówiono, patrzcie, jak oni się miłują. Ale Pan Jezus także idzie między nasze domostwa, aby nam pobłogosławić naszej pracy, naszym trudom, aby osłodzić nasze smutki, trudy, aby wspólnie z nami uradować się naszymi sukcesami. Idzie również Chrystus po to, aby budzić sumienia. Szczególnie sumienia tych, którzy rzadko albo może już od wielu lat nie byli na niedzielnej czy świątecznej Eucharystii. A On na nich czeka. Dlatego idzie, aby te sumienia obudzić, aby zatwardziałe serca skruszyć. Będzie to czynił szczególnie w czasie nadchodzących misji, które w niedzielę rozpoczniemy. I trzeba Mu za to dziękować, bo On pragnie zbawienia wszystkich ludzi, tak jak modliliśmy się w czasie mszy świętej, abyśmy, karmiąc się ciałem Chrystusa, mieli uczestnictwo w uczcie wiecznej. I dzisiaj, idąc z Chrystusem i za Chrystusem, trzeba pytać także o naszą wiarę.
Ksiądz Ludwik Wieloraszewski w książce Ksiądz nie zostaje nigdy sam, dzieląc się przeżyciami z obozu koncentracyjnego, pisze w ten sposób. W roku 1942 grupa polskich więźniów w liczbie ponad 20 udała się z obozu do pracy w pobliskim miasteczku.
Kto ten chleb spożywa, będzie żył na wieki.
Kto spożywa moje ciało i krew moją pije, ma życie wieczne, a ja go wskrzeszę w dniu ostatecznym.
Kto ten chleb spożywa, będzie żył na wieki.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Trzeciego dnia po śmierci Jezusa dwaj z jego uczniów byli w drodze do wsi zwanej Emaus.
Wysłuchaj nas, Ojcze z nieba Boże.
We mnie, oby się tak zespolili w jedno, aby świat poznał, żeś Ty mnie posłał i żeś Ty ich umiłował, tak jak mnie umiłowałeś. Ojcze, chcę, aby także ci, których mi dałeś, byli ze mną tam, gdzie ja jestem, aby widzieli chwałę moją, którą mi dałeś, bo umiłowałeś mnie przed założeniem świata. Ojcze sprawiedliwy, świat Ciebie nie poznał, lecz ja Ciebie poznałem i oni poznali, żeś Ty mnie posłał. Objawiłem im Twoje imię i nadal będę objawiał, aby miłość, którą Ty mnie umiłowałeś, w nich była i ja w nich. Pragnę złożyć tym wszystkim, którzy przyczynili się do upiększenia tej całej uroczystości. Jeszcze raz wszystkim budowniczym tych czterech ołtarzy składam serdeczne Bóg zapłać. Dziękuję całej asyście parafialnej, począwszy od tych najmłodszych, od dziewczynek, które tak pięknie sypały kwiaty, z nadzieją, że będą przychodzić codziennie. Myślę, że w takiej samej składzie, a może i więcej, może gdzieś wyjechały. Dlatego składam serdeczne Bóg zapłać ich rodzicom, bo to też troska rodziców jest bardzo ważna, przygotować i kwiaty, i dzieci, żeby pięknie te kwiaty sypały dla Pana Jezusa. Dziękuję dzieciom z klasy trzeciej, w strojach komunijnych.
Bóg zapłać niosącym dzieciom, młodzieży poduszki, teletrony. Dziękuję ministrantom, lektorom. Bóg zapłać kołom gospodyń wiejskich ze wszystkich miejscowości. W tych pięknych strojach regionalnych upiększacie właśnie każdą procesję, także tę Bożego Ciała. Bóg zapłać żywemu różańcowi ze wszystkich miejscowości za piękną postawę, za udział w procesji. Bóg zapłać druhom strażakom, którzy zawsze pięknie trzymają straż przy Panu Jezusie, są właśnie blisko Pana Jezusa, służą właśnie Bogu, Kościołowi. Bóg zapłać Pani katechetce za troskę tutaj o prowadzenie całej właśnie, jeśli chodzi o strony technicznej procesji, żeby wszystko było też w porządku, także przygotowanie kościoła, ołtarzy. Bóg zapłać Panu Kościelnemu, Panu organiście. Słowa wdzięczności kieruję też przede wszystkim do księdza kanonika za posługę w konfesjonale, za to, że z nami tutaj przez pewien część procesji był. Wiadomo też i siły, i zdrowie nie zawsze pozwalają, ale jestem zbudowany, że postaram się mimo właśnie różnych czasem trudności i wiekowych, i zdrowotnych. Nikt z nas nie jest wiecznie młody. Ja też zauważam, że też się starzeję. Myślę, że wy też to zauważacie. Także, ale wiadomo, że czasem są takie trudności większe. Zapłać wszystkim, którzy w jakikolwiek sposób się włączyli w przygotowanie tej właśnie uroczystości, tym, którzy wspomagali także śpiewy. I zapraszam, tak jak mówiłem, serdecznie na oktawę. W tym roku ta oktawa będzie wyjątkowa, bo od niedzieli rozpoczniemy misje święte. Już, tak jak mówiłem, jest program zamieszczony od kilku dni w internecie, do części parafian już dotarło, w najbliższych dniach do soboty włącznie będą rozniesione w pozostałych domach te właśnie programy. Starajmy się otworzyć, tak jak mówiłem w niedzielę. Pan Jezus płakał nad Jerozolimą, dlatego że nie rozpoznała czasu swego nawiedzenia. Misje święte to czas nawiedzenia parafii przez Boga, który mówi do nas w swoim słowie, który udziela nam sakramentów. Oby kiedyś Pan Jezus nie musiał płakać nad niektórymi z naszych parafian. Módlmy się gorąco, szczególnie za nieobecnych tutaj, aby i oni się właśnie zmobilizowali, Pan Bóg skruszył ich serca, aby przyszli właśnie i otworzyli się na łaskę Bożą. Nie chciałbym nikogo pominąć, jeszcze raz składam wszystkim serdeczne Bóg zapłać za to piękne zaangażowanie, piękną postawę. Niech to Te Deum Laudamus, które za chwileczkę wyśpiewamy, będzie wyrazem naszej wielkiej wdzięczności dla Boga, który został z nami w Najświętszym Sakramencie ołtarza.
Święty nad świętymi, Bóg zastępów, Król łaskawy, pełne niebo wstręgiem ziemi, majestatu Twojej sławy. Apostołów Tobie rzesza, chór proroków pełen chwały. Tobie hołdy nieść pospiesza, męczenników orszak biały. Ciebie poczet okrąg ziemi, głębi serca ile zdoła. Głosy ludów są nowymi, wielbi święta pieśń Kościoła. Niezmierzonej Ojca chwały, Syna Słowo wiekuiste.